Ostatnimi czasy rozpoczynałem dużo projektów, których nie kończyłem. Wymyślałem coraz to bardziej zwariowane, coraz to większe projekty, które wyrzucałem do kosza po jednym dniu. Zapał szybko gasł, ponieważ uświadamiałem sobie, że nie jestem w stanie zrobić takiej gry. Nie umiem robić ładnej grafiki, nie mam wystarczająco czasu, aby tworzyć wielkie projekty. Wielkie gry tworzą wielkie studia. Pomyślałem, że fajnie by było zrobić naprawdę mały projekt, który byłby odskocznią od wielkich planów. Pomysł do głowy wpadł mi szybko. Gdy byłem mały, grywałem w różne pikselowe gierki z ubiegłego wieku. Postanowiłem zainspirować się jedną z nich. Zamysł jest prosty. Prymitywna gra mobilna, ciekawa dwuwymiarowa oprawa graficzna, no i możliwość gry w nieskończoność. Po prostu nie lubię, nie jestem dobry w projektowaniu tony poziomów. Wybór padł na kosmiczną strzelankę. Zacząłem od stworzenia prostej mechaniki. Początkowo chciałem, aby gracz sterował rakietą dwoma guzikami, lewo i prawo. Następnie zająłem się tworzeniem grafiki rakiety z prostą animacją obrotu, dosłownie 4 klatki. W tym pomogła mi strona Pixel Up. Darmowe, przeglądarkowe, ale zarazem naprawdę dobre narzędzie do robienia pixel artów. Następnym krokiem było strzelanie. Chciałem, aby rakieta sama strzelała, co pozwoliłoby się graczowi bardziej skupić na sterowaniu rakietą. Potem kilka mniejszych efektów wizualnych, animacje, dopasowywanie kamery, zabijanie wrogów, wstrząs kamery, rozrzut szczątek przeciwników. Żeby gracz miał nieco trudniej, dodałem kolejnych wrogów, bossa oraz system ulepszeń rakiety. Szybko jednak zrezygnowałem z tego ostatniego. Zaburzało to koncept prostej gierki na telefon, w którą gramy jadąc autobusem. Zamiast tego przeciwnicy, jak i gracz stają się z czasem każdej gierki coraz mocniejsi i szybsi. Jednym słowem, z każdą sekundą gry rozgrywka staje się coraz bardziej dynamiczna. Wieczorem dodałem jeszcze kilka mniejszych efektów, jak ogień z rakiet, małe napisy pokazujące, ile obrażeń zadaliśmy. Nadszedł poranek. Po nocy miałem głowę pełną pomysłów, więc szybko usiadłem i zacząłem realizować swoje postanowienia. Przede wszystkim zmieniłem lekko wygląd gry. Napisy, które wcześniej pokazywały, ile obrażeń zadaliśmy, teraz wyświetlają napis hit. Kolejnym krokiem do mety było stworzenie prostej muzyki. Jako że ja nie posiadam takich umiejętności, poprosiłem mojego kolegę Szymona, by skleił coś na szybko. Tutaj efekt. Celem gry jest przede wszystkim podbijanie własnych rekordów, zatem wypadałoby zrobić ten system rekordów. Dodałem kilka obiektów tekstowych, odpowiednio zaprogramowałem, dodałem również menu. Siedziałem nad tym cały poranek, ale myślę, że było warto. Cały projekt robiłem dokładnie 29 godzin, z przerwami na spanie, jedzenie, naukę i tak dalej, choć myślę, że i tak się z tym nieźle uwinąłem.